Dam da dam dam da da dam da dam pa bum c pa bam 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 da da dam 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 pa bum c. Dudum dudum dudum.
Witaj, ser. Twoja warownia w końcu doczekała się gospodarza.
A ja witam was, siemanko, w kolejnym odcinku, w sobotnim odcinku z Twierdzy Krzyżowiec. Jak wam mija weekend, powiedzcie? Co tam porabiacie i w ogóle? A my oczywiście zaczynamy, kontynuujemy, nie zaczynamy, kampanię główną i misja szósta, propozycja szczura.
Przeklęty głupcze! Cóżeś na Boga zdziałał najlepszego?
Prawdę mówiąc, to ja wydałem rozkaz prowadzenia dalszych wypadów zwiadowczych.
Tak, tak, ale nawet ty nie byłbyś tak głupi, żeby wypowiedzieć otwartą wojnę szczurowi.
Tymczasem do szczura dotarły wieści o utracie następnego hrabstwa.
To nie do wiary. Moje wojska są rozmieszczone w całej okolicy, a ja nic nie mogę poradzić na działania rebeliantów. Straciłem kolejne hrabstwo.
Nie zachowuj się jak mięczak. Mam przygotowany plan awaryjny. Wkrótce odzyskasz swoje hrabstwo, tylko mi zaufaj. Nieco później dotarła do ciebie wiadomość od szczura, który oświadczył, że nowo podbite hrabstwo zostało otoczone. Kiedy lord Wełnowór czytał na głos list, spoglądał na ciebie i na ser Długorękę jak nauczyciel na dwójkę niesfornych dzieciaków.
De Puce pragnie rozmawiać z nami o rozejmie, jeśli tylko wycofamy nasze wojska z jego hrabstwa.
To pułapka! Ojciec tego młodzika zginął w podobny sposób. Trzeba iść za ciosem i ponownie uderzyć.
Nie! Wciąż nie mamy dostatecznie dużo ludzi, aby rozpocząć otwartą wojnę.
Oddalasz się, podczas gdy lordowie omawiają szczegóły twojego następnego zadania. W końcu ser Długoręka z poczerwieniałą twarzą wychodzi z komnaty, aby przedstawić ci cel twojej misji.
Lord Wełnowór w całej swej mądrości pragnie, abyś doprowadził do zawarcia rozejmu, choć mnie ten pomysł w ogóle się nie podoba. Podeślę ci moich najlepszych murarzy, którzy pomogą przygotować fortecę na najgorsze.
Załóż niewielki obóz na otwartej polanie i w spokoju oczekuj przybycie szczura. Pod żadnym pozorem nie wykorzystuj swoich zbrojnych w jego obecności. Te rozmowy muszą się zakończyć powodzeniem, jeśli mamy zapewnić pokój tym ziemiom.
No dobra, czyli mamy negocjować ze szczurem, przynajmniej tak na początku. Eee, nam mówi. Nie mamy żadnych podpowiedzi. No zobaczymy, jak te negocjacje pójdą, zobaczmy.
Diuk de Puce pragnie spotkać się z nami. To pułapka! Ser Długoręka miał rację.
To pułapka! O nie! Moi łucznicy zabili. Tutaj jest ten szczur.
Pułapka! Nasza przednia straż została wyrżnięta do nogi. Teraz ja wydam ci nowe rozkazy. Zbuduj silne fortyfikacje i przygotuj swoje wojska na przybycie Diuka de Puce'a. Skorzystaj z umiejętności murarzy, których do ciebie wysłałem. Każ im wydobywać surowiec z kamieniołomów i postaw potężny zamek, który mógłby przetrwać wiele szturmów wrogich wojsk.
No i co? Nie udało się wynegocjować. Zatem go rozgromimy. E, porady. Blanki na murach będą stanowić dodatkową ochronę dla twoich łuczników. Okej.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Okay. Zwolnijmy na maksa. I tak, tu jest drogowskaz. Bardzo dobrze. Tutaj mamy niedźwiadka jakiegoś. Murowana siedziba. Dobrze, zatem możemy w ogóle obracać? Yy, siedzibą? Chwila, bo się zgubiłem troszkę. Nie, nie możemy obracać siedzibą.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Na spichlerz. A jakie mamy... Kurde, nie wiem, co mamy dostępne za jedzenie. Ale spichlerz i tak chyba będzie dobrze tu ulokować. Na pewno powiększymy sobie skład zapasów na start.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Chata myśliwska, zagroda bydła, farma pszenicy. No to farma pszenicy... Kurde, nie pamiętam z poprzedniego odcinka, jak to szło. To farmą pszenicy, ale dobra. Chyba dwa T, jeden młyn, osiem piekarni? Coś takiego chyba. Chaty drwala to na pewno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem damy. Kamieniołom, no to zaraz, bo pierw muszę ten. Te chaty. Weźmy sobie dla urozmaicenia.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Nie mamy zbrojowni, a więc jak może być zapełniona? Dobra, koszary zróbmy. Jednę, jak na razie. Zbrojowni no nie zrobimy. Chatkę jedną. Kurwa, tutaj niedźwiedź już mi wali mojego sługę.
Potrzeba nam broni, ser.
Potrzebuję jak na razie drewna.
Niedźwiedzie atakują twoich poddanych.
Wiem, a ty, lordzie, dasz radę solo z niedźwiedziem? Proszę? Ja wiem, że to głupie i powinienem poczekać na koszary. Ale no zanim oni mi drewno przyniosą, trochę minie. Chyba. Przynajmniej takie wrażenie. Dobra, niech się tam zabija ich. Na razie tam różnicy mi dużej nie robi, szczerze, czy on ich zabije, czy nie.
<laughs> Śpi sobie niedźwiadek pod naszymi polami. Dobra, zbrojownia.
Potrzeba drewna.
Ja wiem, że potrzeba drewna. Czekam, aż drwale przyniosą troszkę. O kurde, jak ten niedźwiadek biegnie tam. Gdzie on pobiegł? A tu wali mi.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jakieś polecenia?
E, e, idźcie na górę. Strzelajcie do niego, a nie... No.
Czekamy Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Git.
Czekamy na rozkazy.
Straciliśmy chyba trzech. Może dwóch.
Tak? Wyruszamy. Łucznicy w gotowości.
Sześciu łuczników mamy.
Już tam zmierzamy.
Tu się nie wbijemy.
Ruszamy natychmiast.
No dobra. Eee... Chyba tak to było. dwa T i osiem bułek. Ja zaraz sprawdzę sobie dla pewności. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Ajajaj, mój telefon, ale go szarpnąłem. E, dobra, już sprawdzam. E, twierdza, pie, twierdza. Ile piekarni na jeden młyn? Dwie farmy, jeden młyn, osiem piekarni. Więc dobrze pamiętałem. Zbudujmy od razu osiem.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Wiem, że za mało. Już dostawię. Dostawię, bo potrzebujemy kamieniołom.
Za mało drewna, mój panie.
A. Potrzebujemy drewna na kamieniołom jeszcze.
Mój łuk będzie ci służył.
No dobra, to zajmijmy się zatem stawianiem tutaj murów. Gdzie my możemy je postawić? Uuu, dopiero? Naprawdę? Nie mogę tu stawiać? Dobra. E, stawmy zatem tak. Ej, no, co za żarty? Nieśmieszne? Czemu nie mogę stawiać w ogóle tu murów? Dobra, poczekajcie. Trzeba bramę stawić oczywiście. Tu jedną. Tu druga by się przydała.
Mój panie!
Teraz pytanie, czy ja będę mógł flanki budować. Będę mógł. Okej, to dobrze.
Nasze krowy dopadła dziwna dolegliwość, mój panie.
No nie, no naprawdę? Może mamy niedużo tych krów, ale no i tak, słabo, że dopadła ich dziwna dolegliwość. Budujmy kamieniołom na dwa. I na jeden, na dwa kamieniołomy chyba trzy woły.
Za mało pracowników. Nie można tutaj za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Jak dobrze kojarzę. Dowalmy trochę cera. Dwa. I tu jeszcze dwa kamieniołomy może wcisną jakoś? A nie.
Dobra, postawimy jeszcze jeden i jeszcze.
Potrzeba drewna.
Dobrze, poczekajmy zatem na drewno. Dobra. Ale misja już mi się bardzo podoba. Odblokowaliśmy bardzo dużo budowli nowych. No tych kamiennych. No kamieniołom odblokował nam nowe mury, nowe te. Wieżyczki czy mamy? Właśnie nie spojrzałem, ale chyba nie. No niestety chyba jeszcze nie.
Potrzeba kamienia.
Jeszcze wieżyczek nie mamy. Ale to się zmieni pewnie w najbliższych misjach.
Nie można tutaj tego zbudować, aby ten obiekt mógł
Za mało pracowników, mój panie.
Dalej za mało?
funkcjonować.
No dobra. Weźmy im e, ogromne racje.
Stan skarbca bez zmian.
Dowalmy podatki.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
I walimy teraz ten. Warsztaty łucznicze.
Potrzeba złota.
No złoto już wpływa. Złoto już wpływa do skarbca. Bo dostajecie ogromne racje, plus cztery.
Nasz skarb pustoszeje.
Jak pustoszeje, jak zdobywa. Zdobywa pieniądze. Co ty gadasz, człowieku? Dobudujmy te flanki.
Wiadomość od szczura. Och, trzeba chyba pomyśleć o odwrocie.
Kurde, nie mogę tutaj.
Po co mam się potem przed kimś płaszczyć?
Kurde, nie mogę tutaj budować. Znak jest za blisko.
Potrzeba kamienia.
Dobra, tu będą flanki, tu będą nasze główne siły, no co ja mam wam powiedzieć, no. Źle zbudowałem.
Wojska szczura atakują.
Wojska szczura atakują.
Czekamy na rozkaz. Jak polecenia.
Broń,
Ile ich tam jest? O kurwa! Dużo! Dużo. Ja nie wiem, czy właśnie nie będziemy powtarzać misji. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy nie za wolno to wszystko.
Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
Wszystko zostało poczynione.
Czekamy na rozkaz.
Ale chyba nie. Chyba łuczników wybiję. Tak, łucznicy zostali wybici. Drabiniarze też zostaną wybici.
Nasze choroby dopadła dziwna dolegliwość, mój panie.
Dokładnie. Tamci gdzieś se poszli. Tutaj inżynierowie idą, ale raczej nic mi nie zrobią. Okej, czyli git. Przyszło. Zróbmy jeszcze dwa T. Spichlerz chyba się powiększa. Tak, raczej tak. Zapasy spichlerzu rosną.
Nasz skarb pustoszeje.
Pierdolenie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Potrzeba nam broni.
Łucznicy w gotowości.
Nic w gotowości. Dobra.
Wyruszamy.
Otwórz bramę.
Łuk będzie ci służył. Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę.
I zamknij bramę.
Odparliśmy ataki wrogów.
No i super. Dobra, otwórzcie bramę. Okej. O, tutaj jeszcze jeden inżynier leciał. E, naprawmy mury, to na pewno. Flanki też. Widzicie? E, a, się zbudowały mi mury.
Wojska szczura atakują.
O kurde, już? Tu taka intensywność będzie tego? Naprawdę? O fuck! I to nieźle atakują. Ty wrócicie? Drwale moje? Wrócą? Chyba nie. Dobra, musimy postawić jeszcze jedną chałupę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
I trzeba tu gdzieś wejście zbudować.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Już, już, idą.
Już tam zmierzamy. Potrzeba nam broni, sir. Ruszamy natychmiast.
Dobra, idź tu. Okej, okej. Jest okej.
Czekamy na rozkazy.
Wydaje mi się, że będzie dobrze. Dobra, przejdźcie teraz. Nie możecie.
Panie, nie możemy tam dojść.
Teraz możecie?
Spichlerz jest zapełniony, mój panie. Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy.
Dobra. Spichlerz jest zapełniony.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Nie, tak pierdzielicie. Przed chwilą mówili, że jest zapełniony, to jak teraz się kurczą? Dobra.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę.
Dobra, pozabijani. Kolejny oddział szczura już zmierza do nas. Więc no nie daje nam odpocząć skubany. O, mogę flanki flanek zrobić. Super opcja. Korzystam za tej, z niej.
Wojska szczura atakują.
O matko boska, znowu? Weź otwórz tu bramę. Niech o, ci drwale przejdą z tymi łukami, bo oni nigdy stąd nie wyjdą. I zaraz zamkniemy. No, dobra, zamykaj. Okej. Mamy jedenaście łuków.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Ruszamy natychmiast.
Drabiniarzy jest sporo.
Potrzeba nam broni, sir.
Ale myślę, że, że ładnie ogarnęliśmy całość. Myślę, że dużo więcej nam nie potrzeba.
Dokładnie tak. Raczej już... O fuck! Przedostali się. Kilka... Czterech się przedostało.
Wyruszamy.
Dobra, to muszę kilku...
Już tam zmierzamy.
Lordzie, weź, zejdź i ich pozabijaj.
Wróg jest atakowany.
Wiem, że jest atakowany, ale przez czwórkę.
Wróg został pokonany.
A, to już? Nie, jeszcze. Ej.
Czekamy na rozkazy.
Misjo, nie kłam mnie.
Trzeba nam broni, ser.
Jeszcze nie ma głównej. Nie było jeszcze głównej bitwy.
Ruszamy natychmiast.
Wróg został pokonany, ale ten chwilowy wróg.
Wiadomość od szczura. Oto ja, mocarny de Puce, twoje przeznaczenie. Wkrótce zatriumfuję nad tym zbiegowiskiem, które nazywasz swoją armią.
Okej, Duke'u.
Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk szczura maszeruje w naszym kierunku.
Silny.
Czekamy na rozkaz.
Niedobrze.
Łucznicy w gotowości.
Niedobrze, że silny oddział zmierza w tym kierunku.
Mój łuk będzie ci służył.
Ale zobaczymy, jakoś sobie poradzimy, prawda?
Wojska szczura atakują.
Jakoś sobie poradzimy.
Czekamy na rozkaz. Trzeba nam broni, ser. Wyruszamy.
Ile mamy tych łuczników?
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Nie no, nie trzech. trzydzieści?
Czekamy na rozkazy. Broni, ser.
Marnie strasznie, myślałem, że więcej. Ale dobra, zobaczmy. Ile on ma tych tu łuczników? Sporo. Tak na, na rzut oka to sporo. Ale... No jednak przewaga, przewaga wysokości daje ogromne. Ogromny. Ogrom. Jest to pogrom, można powiedzieć. Jak jeden z kultowych tekstów. O kurde. Ale no trzeba było się skupić, dlatego też tak mało w tym odcinku gadałem w sumie.
Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy. Mój łuk będzie ci służył.
Poza tym dudni mi strasznie w uszach. Ja pierdolę, nie wiem jak wam. Ale mi strasznie dudni w tych uszach. O. Tak lepiej. Ja bym chyba tak zostawił nawet. Zapasy na zimę. Zgromadź dziesięć tysięcy, zgromadź tysiąc sztuk żywności.
Obrońcy zamku trzymali się dzielnie.
Osiągnięcia przy okazji odblokowane. No cóż, misja zrobiona. No, taka pierwsza z tymi kamiennymi budowlami. I zobaczmy, co mają ser długoręka.
Wiadomość od szczura. Och, a to ci kłopot.
Nie, szczur pierw.
I och, znowu przegrałem.
Och, och, przegrałeś. Zwycięstwo. No dobra.
Zwycięstwo.
Gratulacje.
Znowu to samo. To niewiarygodne, ale tracę hrabstwo za hrabstwem. Jeszcze chwila i będę zupełnie zgubiony.
Eee, chyba powinienem pojechać na tyły i sprowadzić posiłki.
Co? Pojechać na tyły? Hmm. Czyż nie będzie prościej sprowadzić wojska przez posłańca?
Ależ skąd? Nie masz się zresztą czym martwić. Wrócę, zanim zdążysz się zorientować. Do zobaczenia, mój zaufany przyjacielu, do zobaczenia.
Zaufany przyjacielu.
No dobra, ale kolejna misja w kolejnym odcinku. Tak jak mówiłem, dzisiaj odcinek taki mniej pogadankowy, ale za to może w niedzielę będzie live. Tak myślę przynajmniej. Że z-, za to sobie w niedzielę zrobimy live'a. Ja wiem, że miał być w czwartek, był w środę, a mówię, że będzie w niedzielę. Ale musicie zrozumieć, że ja też poza nagrywaniem mam w chuj obowiązków. Tro-, trochę tak pod koniec się pożalę. Mam w chuj obowiązków i ten tydzień był stra-, dla mnie strasznie zajebany. Strasznie dużo miałem do roboty. Jakby w pierwszym połowie tygodnia, okej, fajnie było, nagrałem sobie Minecrafcika, do czwartku był, e, było wolne, ale od czwartku strasznie mi wszystko siadło na łeb, dlatego też, e, no dzisiaj dopiero skończyłem naukę, e, dopiero skończyłem naukę i siadłem do tego nagrywania, dlatego też może troszeczkę mniej gadałem, ale no mieliście bardziej chillowy za to odcinek. No ja zapraszam was oczywiście w poniedziałek na kolejny odcinek z Twierdzy, no i bardzo możliwe, że na tego live'a w niedzielę. Na Twitchu oczywiście, link jest w opisie. A ja wam dziękuję i życzę bardzo miłego tygodnia. Tygodnia? No tygodnia, bo w sumie dopiero w poniedziałek się usłyszymy. A więc życzę wam mi-, miłego weekendu i, i poniedziałku. Narka!